Witam Was na kanale Tysiąc Talerzy. Dzisiaj chciałabym zrobić z Wami rzecz bardzo dobrą, pyszną, idealną do deserów, jako dodatek no, do wszystkiego. E, łatwą, jednocześnie trudną. No, zobaczymy. Ja uważam, że sos karmelowy, bo o nim mowa, jest łatwy w przygotowaniu. Dlatego go Wam prezentuję. A do sosu karmelowego będą owoce pod kruszonką, na które zapraszam w następnym filmie. I razem połączenie jednego i drugiego, mm, pycha. Do przygotowania sosu potrzebujemy sto mililitrów wody, zwykłej wody, dwieście gramów białego cukru. Nie używamy cukru brązowego, cukru pudru, żadnego innego, używamy tylko i wyłącznie białego cukru. On jest najlepszy do tego. trzysta mililitrów śmietanki kremówki, ja mam trzydziestoprocentową, może być trzydziestosześcioprocentowa, nie robi to różnicy żadnej. Ilościowo powinno być trzysta mililitrów. Dwie łyżki, e, masła, czyli około pięćdziesiąt gramów masła i szczypta soli. Patelnię mam już ciepłą. Ym, najpierw wsypuję dwieście gramów cukru i zalewam to wodą. Na razie nie mieszam trzepaczką ani niczym, tylko poruszam troszeczkę garnkiem, żeby, ym, cukier się wyrównał razem z tą wodą i zostawiam. To musi się zagotować. Bardzo dobrze i mocno zagotować na bardzo wysokim ogniu. I to zostawiamy, nie ruszamy, nie mieszamy. To zależy w zasadzie od kuchenki, tak? Jak szybko, y, nam kuchenka to zagotuje. U mnie jest to kwestia pięciu minut.
Na tym etapie widać, jak już cała woda się gotuje i cukier zaczyna się rozpuszczać. Tego jeszcze nie ruszamy, to jeszcze zostawiamy. I teraz, kiedy płyn zaczyna się robić już przezroczysty, czyli nie widać już cukru białego pod spodem, zaczynamy to delikatnie mieszać. I teraz na tym etapie czekamy, aż cukier zacznie się karmelizować, czyli cała woda odparuje, a cukier w środku zacznie brązowieć. Co jakiś czas mieszamy.
Pamiętajcie też o tym, że jest to bardzo gorące, więc musicie znaleźć też taki garnek, który się nie nagrzewa, żeby się po prostu nie oparzyć, bo jeżeli to chlapnie, no to na skórze zostanie oparzenie, więc proszę uważać, bo jest to no, dość taka ciepła mikstura. Wszystko zaczyna bąbelkować i kiedy to mieszamy, mamy wrażenie, że mieszamy tylko i wyłącznie taką lekką piankę cukrową, a to już jest moment, kiedy cukier zaczyna brązowieć. I właśnie na ten moment czekamy. Zaczyna już pachnieć, to pachnie troszeczkę tak jak wata cukrowa. Zaczyna pachnieć troszeczkę spalonym cukrem i to już jest ten moment, kiedy zaczyna się brązowieć. Mam nadzieję, że to widać w kamerze. To jeszcze nie jest moment, kiedy karmel jest dobry. On musi być ciemniejszy. Staram się teraz um, mieszać e, całość. Bąbelkuje już coraz mniej i tak naprawdę zaczyna się palić, ale jeszcze jest za jasny. Musi być jeszcze ciut ciemniejszy. Jeszcze chwila. Tutaj z brzegów jeszcze zdrapuję cukier, który się przykleił. Jeszcze chwila. To już jest w tej chwili idealny kolor. I teraz szybciutko wlewam śmietanę. Mieszam cały czas i proszę uważać.
Cały czas mieszam, to jest bardzo gorące, proszę uważać, żeby się nie poparzyć. Śmietana zabuzuje, pójdzie do góry, ale nie wolno przestać mieszać. Wyłączam grzanie totalnie i ściągam z gazu. Mieszam cały czas i teraz doprawiam. Karmel już jest w zasadzie gotowy. Doprawiam masłem, czyli wrzucam masło. Masło spowoduje fajną taką kremowość tego sosu i troszeczkę zagęstnienie. Dodaję soli i całość mieszamy. Jedna uwaga, nie radzę go kosztować teraz. On jest przez następną godzinę jeszcze tak mocno gorący, że naprawdę grozi to poparzeniem. Jeżeli nie umiecie się powstrzymać, jak on smakuje, to proszę przelać pół łyżeczki na, na przykład na zimny talerzyk wyciągnięty z zamrażalnika. To pozwoli Wam ochłodzić ten sos. Sos jest wymieszany, jest gotowy. I teraz tak, w takiej formie, że pokażę, o, w takiej formie on musi mieć taki kolor. Jest to kolor taki bardzo ciepły, brązowy. I w tym naczyniu, najlepiej w tym garnku, w tej formie, ten karmel musi ostygnąć minimum dwadzieścia cztery godziny. Yy, dlatego, że on jest, tak jak powiedziałam, przez pierwszą godzinę on jest jeszcze bardzo, bardzo gorący, więc proszę z nim uważać. Yy, dwa, on fajnie zgęstnieje po około dwunastu godzinach, a po dwudziestu czterech godzinach on jest idealny do jedzenia, do dodatku jako lody i tak dalej. Jutro pokażę Wam ten karmel w połączeniu z owocami pod kruszonką, ale też sam, samodzielnie, jak to wygląda po ostygnięciu. Tak wygląda sos karmelowy po całej nocy. Zgęstniał bardzo. Teraz go będę przelewać do sosierki.
Mm. To jest przepyszne. Słodko-słony karmel. U nas będzie um, idealny do owoców pod kruszonką. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda kompletny deser, to zapraszam na następny film.